Łódź zaprasza na program.
Bardzo miło mi oznajmić tą wiadomość. Wracamy na ulicę Piotrkowską i z tego nie ukrywam, bardzo się cieszę, ponieważ jako szef sztabu miałem niezliczoną ilość zapytań od mieszkańców Łodzi, kiedy szarża wróci na Piotrkowską. Był remont, nie mogliśmy tam paradować, natomiast w tym roku już tak naprawdę po Piotrkowskiej będziemy szarżowali w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie też bardzo atrakcyjny festyn. Tutaj jeszcze nie mogę wszystkich szczegółów zdradzić. Na pewno będą grupy rekonstrukcyjne i no naszym głównym punktem jest parada konna, która wystartuje o godzinie 14, natomiast już od godziny 13 będzie można podziwiać konie ze wszystkich stajni, ponieważ będzie formowany szyk parady. Parada przejdzie ulicą Piotrkowską od pasażu Schillera do Placu Wolności, obejdzie Plac Wolności i wróci z powrotem na pasaż Schillera.
To będzie największa parada, jaka miała miejsce do tej pory tutaj na terenie naszego miasta w ramach Orkiestry Świątecznej Pomocy. Spodziewamy się około kilkudziesięciu koni i jeźdźców oraz wozy zaprzęgi, które również pojawią się w tej szarży, w paradzie. Dodatkowo właśnie grupy rekonstrukcyjne, ale podkreślam, zdecydowanie największa tego typu parada, jaka miała miejsce dotychczas w naszym mieście.
Po raz piąty już będziemy wspomagać akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I to, co lubimy robić najbardziej, to tłuczemy się po głowach różnymi ciężkimi rzeczami. Też zapraszamy Państwa na pokaz walk wojów wczesnośredniowiecznych. Będzie można spróbować swoich sił w warsztatach wojennych, strzelania z łuku, rzucania różnymi niebezpiecznymi przedmiotami, a co najważniejsze, spróbować strawy przygotowanej przez nasze kobiety na żywym ogniu. Zapraszamy serdecznie.